Dzień dobry Państwu, kłaniam się pięknie, Aneta Rozwadowska-Jachacz. Chciałabym Państwu przedstawić krótkie informacje, taki materiał informacyjno-promocyjny na, w zakresie kursu, który nazywamy Akademią Rachunkowości Budżetowej od A do Z. Szkolenie prowadzone jest oczywiście przez naszych organizatorów, przez Akademię Biznesu, A D N Akademia Biznesu. Na początek pokażę Państwu i przedstawię kilka informacji ogólnych, takich organizacyjnych. Kurs całościowo, jak sama nazwa mówi, zawiera szereg tematów z zakresu szeroko rozumianej rachunkowości budżetowej. Kurs trwa sześć dni i najczęściej jest realizowany w takiej formule, że w ciągu dwóch tygodni po trzy dni, trzy odrębne bloki tematyczne. Co jest istotnego, jeżeli bierzemy pod uwagę wiadomości czy informacje te organizacyjne, macie Państwo tutaj w ramach takiego kursu również nie tylko możliwość uczestniczenia w zajęciach, ale także dostęp do platformy szkoleniowej, gdzie autorskie materiały każdorazowo są przygotowywane, opracowywane i dostępne dla Państwa. Możecie brać udział Państwo w jednym module, czyli na przykład e, bierzecie, interesuje Was jeden temat, jeden blok szkoleniowy. Można oczywiście, do czego serdecznie zachęcamy, brać udział w całym kursie tym sześciodniowym. Zajęcia prowadzone są standardowo między godziną dziesiątą a piętnastą i oczywiście przerwy, jeżeli są, to są ustalane bezpośrednio między trenerem a grupą. Co jest istotnego z punktu widzenia kursu? Przede wszystkim, drodzy Państwo, bardzo szeroki obszar tematyczny. Mnóstwo zagadnień, mnóstwo informacji, podstawy rachunkowości budżetowej. Za, za chwileczkę pokażę Państwu i omówię chwil, króciutko program. Cały system rachunkowości budżetowej, rachunkowości finansowej, sprawozdawczość, wynagrodzenia, dochody, wydatki, ale również kwestie związane z majątkiem, jakie jednostki mogą mieć i oczywiście te najważniejsze kwestie w tym związane. Program kursu, tak jak powiedziałam, obejmuje sześć dni. W ramach pierwszego bloku, pierwszego dnia, mówimy właśnie o podstawach rachunkowości budżetowej. Jeżeli zajrzycie sobie Państwo na stronę, zobaczycie tam szczegółowy program. W ramach programu omawiamy sobie tematy związane z powstawaniem, tworzeniem jednostek budżetowych, z ich formami organizacyjno-prawnymi, z zasadami funkcjonowania, czy też na przykład likwidacji.
Oczywiście nie można się obejść tutaj bez zakładowego planu kont, bez polityki rachunkowości, sposobów tworzenia zasad tych wszystkich elementów, no i oczywiście w jaki sposób prowadzimy ewidencję księgową, jak ewidencjonować operacje gospodarcze, co oznacza na przykład zasada podwójnego zapisu w księgach rachunkowych i oczywiście również nie zapominamy o tematach związanych z dowodami księgowymi. Czym jest dowód księgowy? To nie tylko definicja, ale rodzaje i cechy tych dowodów także zostaną omówione. W ramach tego bloku pierwszego, czyli tego pierwszego dnia kursu, oczywiście, tak jak powiedziałam, nie tylko tworzenie jednostek, nie tylko likwidacja, funkcjonowanie, ale również wyjaśniamy sobie szereg definicji i pojęć, na przykład czym jest metoda budżetowania brutto. Omówione są również dodatkowe tematy, ich w programie nie ma, ale oczywiście w materiale je Państwo znajdziecie, a mianowicie jakie są zasady działalności czy działania, obowiązki, odpowiedzialność głównego księgowego w jednostce. Jaki jest jego zakres odpowiedzialności, ale też pewien zakres można nazwać przywilejów. Jakie są konsekwencje związane ze złożeniem podpisu przez głównego księgowego na dowodzie księgowym. W ramach tego jednego bloku jeszcze oczywiście są tematy związane z zasadami rachunkowości i zasady nadrzędne i szczegółowe. Nie zapominamy o zapisach polityki rachunkowości, tych, które mają charakter obowiązkowy, czy też o takich dokumentach, które nie są obowiązkowe, ale na pewno są w Waszych jednostkach, jak choćby procedury, instrukcje, czy powiedzmy jakieś zasady opracowane na potrzeby konkretnej jednostki. Jeżeli weźmiemy pod uwagę drugi blok, będzie tutaj szczegółowo omówiona tematyka dochodów i przychodów budżetowych. Oczywiście rozróżnimy sobie szczegółowo te pojęcia, zdefiniujemy, powiemy sobie o źródłach prawa, powiemy sobie o poszczególnych kontach, które występują właśnie w kontekście dochodów i przychodów i ewidencji, która jest prowadzona na tych kontach. Oczywiście również konta syntetyczne i konta analityczne w szczegółowej klasyfikacji w tym, w tym zakresie. W programie na pewno zobaczycie, że mamy kwestie związane z odsetkami, odpisy aktualizujące, czyli konto dwieście dziewięćdziesiąt. Powiemy sobie również o ulgach, jakie możliwe są do udzielania z tytułu różnych należności czy dochodów budżetowych. I zawsze ten pierwszy i drugi, ten drugi i trzeci moduł, pierwszy również, kończą się takim podsumowaniem w kontekście kontroli zarządczej.
Czyli pierwszego dnia tego, ten ogólny moduł, kontrola zarządcza w takim szerokim zakresie. Tutaj w, w, drugiego dnia blok, blok drugi kończymy kontrolą zarządczą w zakresie dochodów budżetowych. Trzeci blok, który, o którym za chwilę będę mówić, też kontrolą zarządczą w zakresie wydatków. Drodzy Państwo, przy bloku drugim, dochodowym, jak niektórzy mówią, oczywiście szeroko omawiamy sobie konto dwieście dwadzieścia jeden. Szeroko omawiamy sobie odpisy aktualizujące należności. Wyjaśniamy te pojęcia, rozróżniamy, definiujemy i oczywiście pokazujemy sposoby, możliwości ewidencji w tym zakresie. I teraz blok trzeci, czyli trzeci dzień naszej akademii, poświęcony właściwie w całości wydatkom budżetowym. Podobnie jak w poprzednim, również wyjaśniamy sobie wszystkie definicje, wszystkie pojęcia w tym zakresie. Mówimy o kwalifikowaniu wydatków do właściwych paragrafów. Oczywiście klasyfikacja budżetowa tutaj ma jak największe znaczenie. Mówimy sobie o podziale wydatków w kontekście na przykład wydatków bieżących czy majątkowych i oczywiście to również będzie szeroko omówione. Mówimy sobie o źródłach finansowania wydatków, zaangażowaniu, czym ono jest, czego ono dotyczy i jak powinno być i kiedy ujmowane w ewidencjach. No i tak jak wspominałam, kończymy te pierwsze trzy dni tematem związanym z kontrolą zarządczą. Cały ten blok trzeci, czyli ten trzeci dzień naszego kursu, naszej akademii, oczywiście będzie też dotyczył takiego uszczegółowienia kryteriów podziału wydatków. Z czego one wynikają, te kryteria, jakie rodzaje tych wydatków mamy, najczęściej spotykane w jednostkach. I tutaj właśnie tak szczegółowo również omawiamy kwestie związane z wydatkami bieżącymi i wydatkami inwestycyjnymi. Bardzo dużo kontrowersji, bardzo dużo pytań, wątpliwości jest w kontekście na przykład inwestycji i remontów, ale oczywiście na o tym mówimy w czasie szkolenia. Drodzy Państwo, również tu w, w tym module y, taki duży nacisk kładziemy na temat związany z dotacjami, z podziałem dotacji, z takim pieniądzem, który ma charakter, czy wydatkiem, który ma charakter znaczony. On podlega szczególnym zasadom rozliczania i oczywiście również na ten temat będziemy mówić tego trzeciego dnia. Blok czwarty. Czwarty dzień, najczęściej już to jest kolejny tydzień. Tu, drodzy Państwo, w ramach programu mamy zaplanowaną tematykę aktywów trwałych w jednostce budżetowej. I podobnie jak wcześniej mówiłam, Poświęcony cały jest ten dzień na kwestie związane ze środkami trwałymi, z wartościami niematerialnymi prawnymi, z pozostałymi środkami trwałymi, z amortyzacją, z inwentaryzacją, ze sposobami, w jakich możemy pozyskiwać ten nasz majątek, no i oczywiście jak go prawidłowo, odpowiednio ewidencjonować, wykorzystywać na nasze potrzeby. No i oczywiście, gdyby doszło do likwidacji, to również wszystkie procedury w tym zakresie zostają omówione. Tu, drodzy Państwo, warto wspomnieć, że w ramach tego bloku bardzo polecam zawsze wszystkim moim uczestnikom szkoleń, polecamy odnoszenie się nie tylko do naszych przepisów ustawy o rachunkowości, czy rozporządzeń wykonawczych, czy ustawy o finansach publicznych, ale również do K S R u numer jedenaście. I oczywiście też zachęcam Państwa, zapraszam, żeby posłuchać tutaj tego modułu, czy tego konkretnego, te, tej konkretnej tematyki. Podobnie jak w poprzednich modułach, tu również nie zapominamy o prawidłowości ujęcia klasy, wydatków w tym zakresie, czy wszystkich działań w odpowiedniej klasyfikacji budżetowej. Przechodzimy do punktu piątego, do bloku piątego albo do piątego dnia naszego kursu. Drodzy Państwo, tutaj mamy kwestie związane z wynagrodzeniami i z Zakładowym Funduszu Świadczeń Socjalnych. W ramach programu oczywiście są wszystkie elementy związane z naliczaniem wynagrodzeń, oczywiście na podstawie przepisów Kodeksu pracy, szczególne regulacje, jakie znajdujemy właśnie w jednostkach sektora finansów publicznych w tym zakresie, jakie są składniki wynagrodzenia, jak one, komu, kiedy są wypłacane. Mówimy sobie nie tylko o tym osobowym, ale i bezosobowym funduszu wynagrodzeń, czy też o kwestiach związanych z naliczaniem składek Z U S w jednostkach budżetowych, potrąceń podatkowych i różnego rodzaju innych potrąceń, które potencjalnie na nasi pracownicy mogą mieć z, ze swoich wynagrodzeń. Druga część poświęcona jest zakładowi tego samego dnia, czy tego samego modułu, poświęcona jest zakładowi funduszu, Zakładowemu Funduszowi Świadczeń Socjalnych i wszystkie aspekty i księgowanie, i ewidencja, i odpisy, i świadczenia, które możemy wypłacać, oczywiście przy, przypomnę, z zastosowaniem kryteriów socjalnych, kogo możemy obejmować tym funduszem, czym i jak możemy zwiększać zasoby tego naszego funduszu i rozliczać, to wszystko będzie oczywiście tutaj w ramach tego modułu omówione. Jakie są podstawy prawne tworzenia Funduszu Świadczeń Socjalnych i co tutaj może wykonywać, jakie obowiązki kierownik jednostki może scedować na, na przykład na komisję socjalną.
Co jest istotnego w ramach tego modułu? Również uzupełnienie, oczywiście tego w programie nie ma, ale jest to szkolenie, czy ten temat uzupełniony o źródła prawa pracy, charakterystykę stosunku pracy, czym jest, drodzy Państwo, stosunek pracy i jakie są konkretne składniki wynagrodzeń, z którymi się najczęściej spotykamy w sektorze finansów publicznych. Cały blok, w szczególności właśnie tematy te związane z wynagrodzeniami, są aktualizowane. Oczywiście jest to wszystko zawsze na podstawie aktualnych przepisów prawnych, odpowiednich stawek, które mamy na dzień dzisiejszy czy na, na dany moment obowiązujące. Ostatni moduł, ostatni blok to jest znowu szeroka tematyka związana ze sprawozdawczością. Mamy tu, drodzy Państwo, dwie rzeczy. Po pierwsze, z jednej strony są to sprawozdania budżetowe, te najbardziej popularne, o których wszyscy wiecie, R B dwadzieścia siedem czy R B dwadzieścia osiem. I w tym zakresie pełna tematyka jest omówiona, jak te sprawozdania mają być sporządzone, jakie są zasady, co ujmować, co zrobić, żeby tu nie było żadnych problemów. Również odnosimy się do sprawozdań z operacji finansowych, czyli R B N, R B Z, te dwa podstawowe, najbardziej znane. I tu przypomnę, znowu my mamy sprzed dosłownie miesiąca zmianę przepisów w tym zakresie. Również na bieżąco ten moduł jest zaktualizowany. Druga część tego modułu, tego dnia szóstego i bloku szóstego odnosi się do sprawozdawczości finansowej, czyli tej sprawozdawczości, którą mamy obowiązek wykonywać na podstawie ustawy o rachunkowości. Tu również, drodzy Państwo, zanim zabiorę się za robienie sprawozdań, to oczywiście muszę zamknąć rok, muszę zamknąć ewidencję, muszę sobie sprawdzić wszystkie moje zapisy, wszystkie moje księgowania. Nie zapominamy o inwentaryzacji, więc oczywiście to również jest kolejny temat, do którego musimy nawiązać. Pamiętamy o przeksięgowaniach rocznych i dopiero wtedy możemy mówić o sprawozdaniu w zakresie finansów i oczywiście to sprawozdanie szczegółowe, te wszystkie elementy zostaną tutaj omówione. To jest bilans, rachunek zysków i strat, informacja dodatkowa, czy też zestawienie zmian w funduszu. Co ważnego w ramach tego bloku, to jest oczywiście bardzo obszerny materiał, bardzo dużo informacji, bo tak jak widzicie, mamy i sprawozdawczość budżetową, i sprawozdawczość finansową i cała ta sfera, tak jak mówię, jest oparta i o ustawę o finansach publicznych i rozporządzenia te wykonawcze, o których była mowa, ale również ustawę o rachunkowości.
Drodzy Państwo, tak naprawdę gdyby chcieć tylko to jedną, ten blok sprawozdawczy zrobić, można by mówić o tym dużo dłużej, nie tylko przez jeden dzień, ale my oczywiście tą skondensowaną, y, najważniejszą garść informacji przekazujemy tego szóstego dnia. I tak naprawdę pokrótce można by było powiedzieć, że na tym tak wygląda, czy tak jest sformatowany i sformułowany nasz program. Ja, drodzy Państwo, podsumowując te wszystkie informacje, bardzo gorąco Państwa zapraszam, zachęcam. Jak widzicie, tak jak powiedziałam, obszar tematyczny obejmuje mnóstwo różnych zagadnień, czyli mamy tych sześć dni, sześć odrębnych bloków tematycznych. Zahaczamy troszkę i o sprawy finansowe, i o majątkowe, i o kadrowe, o prawne, organizacyjne, właśnie o ten fundusz świadczeń. I tak naprawdę e, bardzo gorąco polecam też, tak jak powiedziałam na samym początku, możecie Państwo skorzystać z konkretnego rodzaju modułu, czyli wybrać sobie jeden dzień, ale ja zachęcam do udziału w całym kursie, w całej Akademii Rachunkowości. I to by było na tyle. Kończąc materiał, ten króciutki materiał promocyjny, bardzo gorąco, tak jak powiedziałam, zachęcam Państwa do udziału. Zdobędziecie na pewno dużo informacji, dużo wiedzy i teoretycznej, popartej czy podpartej i przepisami prawa, i przykładami z doświadczenia zawodowego trenerów czy, czy osób, które będą prowadziły zajęcia. No i oczywiście tego doświadczenia, drodzy Państwo, życiowego z pracy w, w jednostkach sektora finansów publicznych. Bardzo gorąco Państwu dziękuję za poświęcony czas. Czekamy na Państwa tutaj w A D N, w Akademii Biznesu w Warszawie. Ja ze swojej strony się żegnam, kłaniam się pięknie, Aneta Rozwadowska-Jachacz i zapraszam na szkolenia.